Zmarła legenda kobiecej muzyki lat sześćdziesiątych Marcie Jones przegrała nagłą walkę z białaczką. Tydzień wcześniej planowała świętować osiemdziesiątą urodziny i jubileusz kariery. Fani australijskiej muzyki pogrążyli się w żałobie. trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmarła Marcie Jones, wokalistka, pionierka, artystka, której głos rozbrzmiewał przez ponad sześć dekad. Informację o jej odejściu przekazała synowa, Lisa Asta. Jak się później okazało, zaledwie kilka dni przed śmiercią u artystki zdiagnozowano białaczkę. Nikt nie spodziewał się, że jej życie zgaśnie tak nagle. Marcie Jones była liderką zespołu Marcy the Cookies grupy, która powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i szybko zyskała międzynarodowe uznanie. Wraz z siostrami Margaret, Beverly i Wendy Cook, Jones stworzyła projekt, który stał się symbolem kobiecej siły i nowoczesnego brzmienia. Hity takie jak I Would If I Could czy All or Nothing sprawiły, że zespół był rozpoznawalny nie tylko w Australii, ale i w Europie oraz Azji. Szczególne miejsce w sercach fanów zajmuje ich wersja White Christmas, która do dziś rozbrzmiewa w domach podczas świąt. W swojej karierze Marcie miała okazję dzielić scenę z ikonami światowej estrady Cliffem Richardem czy Tomem Jonesem. Choć lata mijały, a trendy muzyczne się zmieniały, jej charakterystyczny, silny głos i energia sceniczna pozostały niezmienne. Jeszcze w marcu tego roku zapowiadała koncert jubileuszowy, miały to być osiemdziesiąte urodziny i sześćdziesiąt pięć lecie działalności scenicznej. Plany pokrzyżowała choroba. Jak podał portal Express, tuż przed śmiercią Marcie zamieściła dramatyczną wiadomość. Przepraszam, że zaczynam dzień od złych wieści. Jestem w szpitalu z białaczką. Wkrótce rozpocznę leczenie. Wszyscy jesteśmy bardzo przestraszeni, ale będę walczyć tak bardzo, jak tylko mogę. Te słowa, choć pełne odwagi, były też cichym pożegnaniem. Lisa Asta, jej synowa, opublikowała poruszający wpis. Czuję się odrętwiała w środku. Mark, nigdy więcej nie będzie naszych małych napadów śpiewu i tańca. Tak bardzo mnie rozśmieszałaś i zawsze dawałaś mi świetne rady. Byłaś legendą, ikoną i zawsze będziesz pamiętana. Mówiłaś, że pod wieloma względami jesteśmy do siebie podobne, dlatego wiem, że zawsze będziesz moją przewodniczką. Wzruszające słowa popłynęły również od Australian Recording Industry Association. W swoim oficjalnym komunikacie napisali: ze smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci Marcie Jones, prawdziwej pionierki australijskiej muzyki. Jako potężny głos stojący za Marcie and the Cookies, Marcie pomogła utorować drogę kobietom w branży zdominowanej przez mężczyzn, otwierając nowe możliwości w latach sześćdziesiątych.
Jej śmierć zostawiła pustkę, której nie da się zapełnić. Ale pozostawiła też dziedzictwo dźwięki, wspomnienia, inspiracje dla przyszłych pokoleń. Marcie Jones nie tylko tworzyła muzykę, ona zmieniała zasady gry. Była liderką, głosem epoki i mostem między pokoleniami. Zmarła mając siedemdziesiąt dziewięć lat, pozostawiając po sobie historię pełną mocy, pasji i kobiecej siły. Marcie Jones ikona, która nie zgasła, a tylko ucichła. Jeśli jej muzyka lub historia poruszyła cię, zostaw komentarz, podziel się wspomnieniem i zasubskrybuj nasz kanał. Pamięć o legendach trwa tak długo, jak długo o nich mówimy.